Dzisiaj z moją koleżanką Suzy będziemy bawić się w Simon Mówi.
Siemka!
Tylko zrobimy stop, bo musimy najpierw zabić wszystkie boty, bo wtedy jak nagrywaliśmy, to niestety musieliśmy usunąć ten filmik, bo niestety cały czas nas boty zabijały i nie mogliśmy dojść do wielkiego starcia, także zaraz do was wrócimy. Dla was to będzie chwilka, a dla nas no może też, a może nie. Więc zaraz się widzimy. Jednak stwierdziliśmy, że Suzy po prostu będzie mi mówić, a ja będę grała na grze solo, bo strasznie długo, chyba z godzinę próbowaliśmy i nic, no to więc no, zaczynam. I ty mi będziesz zadawać od samego początku, okej?
Okej, ja sprawdzę tylko, czy jesteś w walce.
Dobra, już jestem w walce.
Nie, nie mogę, bo ćwiczysz niestety. To jest malutki problem.
No to patrz na mnie i mów mi.
Okej. Simon mówi: atakuj Daryla.
Naprawdę.
Na początek coś proste.
O nie, uciekł mi. No kurde, nie mogę go zabić. Ale atakuj Daryla, że w sensie nie muszę go bić, zabijać, czy...
Może masz go atakować.
Jezu, Jezu.
Simon mówi: przez całą grę nie zbieraj cubów.
No nie, najgorzej!
Hehehe, najlepiej.
Jezu, co ja mam teraz zrobić? Nie no, serio.
Teraz ja tam do ciebie teraz ja do ciebie dołączę, ty wyjdziesz.
Teraz ja tobie zadaję. Akceptuj i ja wychodzę.
Ja sobie zagram.
I teraz graj!
Ja sobie zagram moim genem.
Ja cię będę oglądać. O Jezu, zaprosiłam cię.
Nie można podczas ćwiczeń nie można oglądać, więc patrz mi na ekran.
O nie, no dobra, to teraz muszę niestety być cały czas. No właśnie, no nie mogę ci zadawać. To ty mi zadawaj, bo ja nie mogę, bo wiesz, no bo widzowie nie widzą twojego ekranu. Dobra, to ja zaczynam już grać.
Okej.
Teraz bym chciała trudniejsze trochę.
Okej.
Póki mogę, to zbieram cuby, bo pewnie zaraz mi nie pozwoli.
Nie siedź w krzakach przez 10 sekund.
Dobra, to licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ach, uwolniona.
Następne zadanie. Pójdź na sam środek, dek i przez 10 sekund nikogo nie bij.
No, licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Jezu, Piperka się zbliża. Jak mogłaś? Zabiłam ją, ale się odrodziła pewnie. Już mogę do krzaków, tak?
Tak, już możesz.
No, następne zadanie.
Następne zadanie brzmi: podejdź pod ulta Penny, tak żebyś go dotykał. Znaczy, żebyś go dotykała.
No nie, zabili mnie! No i pięknie. Ktoś mnie tam zaprasza, ale muszę odrzucić. Dobra, jeszcze raz gram.
Teraz takie zadanie najtrudniejsze. Nie bij nikogo do końca gry.
Nawet skrzynek.
Skrzynki możesz, ale nikogo.
I dobrze, nie bij. I teraz mi zadawaj kolejne pytanie. Nie będę nikogo biła, jeżeli mi się to uda.
Okej. Możesz używać ulta tylko wyskakując z krzaków i...
Zabili mnie!
Nawet nie zdążyłam sformułować.
Muszę go... No i... Dobra, teraz biorę Ems. Chyba sobie wezmę Ems. Tak, biorę Ems. No dobra. Ciekawe, co mi tutaj za zadania dasz.
Okej, teraz już nie będzie tak łatwo.
No, pytanie.
Okej. Pierwsze, znowu to nie możesz atakować żadnej skrzynki.
No nie, ale... No nie, nie mogę.
Możesz, ale twój teammate może atakować, czyli twój kolega z drużyny może atakować, ale ty nie tykaj żadnej skrzynki.
O nie, sorry, przypadkowo, ale zostawię to. No, jakbym bardzo chciała te dwa zabrać.
Trzy aż.
Dlaczego mi to robisz?
Bo to Simon mówi.
O Jezu, przypadkowo wzięłam.
Okej. Chciałam ci oszczędzić, ale trudno. Wejdź do bariery na 3 sekundy.
Ach, no prawie. Raz, dwa, trzy.
Nie zbieraj!
Ale powiedziałaś, że nie mogę ruszać skrzynek, a zbierać mogę.
A.
No widzisz? Główka pracuje.
Teraz kolejne. Do końca rozgrywki nie możesz wchodzić w krzakach, chyba że czekasz na swojego członka z drużyny.
No spoko.
Czyli nie możesz...
O, zabiłam. Na szczęście mogę wziąć te trzy, bo one nie są w krzakach.
Ale możesz, bo czekasz na swojego teammate'a.
A, dobra, to idę do krzaków. A, szybko!
I już się odrodził.
W sumie mogłam poczekać na mojego.
Nie wbijaj do krzaków! Mówiłam ci, że masz Simona.
A, sorry.
Teammate, błagam, nie daj się zabić.
Dobra, kolejne zadanie szybko, bo wielkie starcie już.
Okej, zacznij się, kręć się w miejscu.
Zabili mnie nawet to.
Okej, jak się odrodzisz, to stój w miejscu, o ile się odrodzisz.
Nie no, chyba się odrodzę, bo on sobie gdzieś poszedł. Dlaczego byśmy mogli wygrać?
Musisz ciągle robić AFK.
Czyli?
No.
No dobra, przegrałam. To wszystko przez to, że musiałam stać w miejscu. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. No to pa! Do kolejnego odcinka.